Mędrcy ze wschodu. Długa już, prawie dwutysiącletnia tradycja chrześcijaństwa i pobożności chrześcijańskiej na podstawie ofiarowanych darów określiła liczbę owych mędrców, bo Ewangelia o niej wprost nie mówi. Włożyła złote korony na głowy owych mędrców, nadała im imiona Kacper, Melchior, Baltazar. Odnalazła ich relikwie, co ciekawe, przechowywane do dziś dnia w katedrze w Kolonii. W kolejnych wiekach rozwoju chrześcijańskiej ikonografii trzej mędrcy magowie będą reprezentować trzy okresy życia ludzkiego: młodość, dojrzałość, starość. Albo trzy temperamenty: melancholik, sangwinik, flegmatyk. Albo trzy kontynenty i trzy rasy: Azja, Europa i Afryka. Ta symbolika chrześcijańska miała przekazać nam wszystkim, że oto w trzech mędrcach magach objawia się cała ludzkość, która oddaje hołd Bogu wcielonemu. Ponieważ wędrówka mędrców do Betlejem jest wielką metaforą wiary, jest wielką metaforą drogi ku światłu i za światłem. Drogi w wymiarze indywidualnym, ale także drogi w wymiarze wspólnotowym, także w wymiarze historycznym. Oto cała ludzkość poszukuje światła, poszukuje sensu. Kim byli owi magowie, mędrcy ze wschodu? Myślę, że ewangelista chciał przekazać, że byli to reprezentanci najstarszej cywilizacji ludzkiej, potomkowie Sumerów i Babilończyków. Naprawdę prawdziwych mędrców, ludzi, którzy już wiele tysięcy lat temu wymyślili algebrę, kanalizację, pismo, prawo, edukację. Byli to ludzie wielkiej mądrości, którzy czytali w księdze natury, widząc świat, rozumnie go opisywali, ale także czytali przez to wielką księgę kultury i sami ją pisali. Ich znajomość księgi natury, księgi nieba, astronomii, ziemi, przyrody pozwoliła im dostrzec niezwykłe zjawisko – gwiazdę. Jak powie Brandstätter, gwiazdę prawdziwszą od wszystkich innych gwiazd, bo nie było o niej dotychczas wzmianki w podręcznikach astronomii. To była nowa gwiazda, nowe tajemnicze zjawisko astronomiczne.
A zatem właśnie znajomość Księgi Natury i Księgi Kultury, świętej Księgi Narodu Żydowskiego, czwartej Księgi Tory, Księgi Pustyni, którą za Septuagintą nazywamy Księgą Liczb. Tam wyczytali i ona pozwoliła mędrcom zrozumieć, że oto wzejdzie gwiazda z Jakuba, a z Izraela podniesie się berło. A zatem zobaczmy, że po pierwsze mędrcy magowie uczą nas czytać Księgę Natury i Księgę Kultury. Kultura to słowo pochodzi od łacińskiego słowa colocolare, uprawiać, ale także od łacińskiego słowa cultus, czcić, kultywować. My dzisiaj w kulturze porzuciliśmy kult, czyli cześć oddawaną Bogu, Jego dziełu, mądrości. Oddalamy się nie tylko od Księgi Natury, oddalamy się także od kultury. Tworzymy sobie sztuczne światy, wirtualne przestrzenie, rzeczywistości, których ostatecznie nie ma. Karmimy się bardzo słabymi i miałkimi treściami. Popkultura dominuje wobec kultury wysokiej. Ekran smartfona płaski wyraża płaskość naszych myśli, pragnień, sensów. Nie potrafimy często odczytywać głębszych znaków czasu, mądrości. Znajomość Księgi Nieba, przyrody i Księgi Kultury, a także Księgi Religii sprawiła, że mędrcy podjęli decyzję niesłychaną. Opuścili swój kraj i poszli naprawdę w nieznane. Uczeni, którzy studiowali księgi, którzy tkwili w swoich gabinetach, oni porzucili to, aby odkryć to, o czym mówi niebo i ziemia. Może nie mieli świadomości i nie zdawali sobie sprawy, że naśladowali w ten sposób ojca wiary, Abrahama, który prawie 20 wieków przed nimi, usłyszawszy głos Boga, wyjdź ze swojej ziemi rodzinnej, z Ur Chaldejskiego, do domu, który ja ci ukażę. On opuścił swój dom w Babilonii, aby odnaleźć dom w Judei, w Kanaanie, w ojczyźnie Jezusa. I tak samo mędrcy wyszli, nie wiedząc, dokąd idą. Nie zdawali sobie sprawy, że idą na spotkanie z samym Bogiem wcielonym, który jest także Bogiem Abrahama, ale paradoksalnie jest także jego potomkiem, ponieważ jest prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem. I tutaj jest drugi punkt, drugie miejsce, z którego możemy uczyć się od mędrców. Wiara. Wiara jako łaska, wiara jako decyzja, wiara jako zrozumienie. Być wiernym jednej gwieździe, jednemu światłu, jednej z milionów gwiazd. Iść w skwarze dnia i w chłodzie nocy, w radosnym uniesieniu i także w zwykłej codzienności, w mroku zwątpienia. Iść nawet wtedy, kiedy jesteśmy smutni i przerażeni, albo wtedy, kiedy na niebie pojawiają się efektowne gwiazdy, za którymi podążają tłumy. Im ciemniej dookoła, tym łatwiej zostać gwiazdą. To słynny bonmot Stanisława Leca. Bardzo prawdziwy dzisiaj. Droga za jedną z gwiazd pośród tysięcy i milionów gwiazd i świateł jest świadomym wyborem drogi życia, ascezą, wolą przekroczenia codziennej egzystencji po to, aby znaleźć sens życia. Wiara jako droga za jedną gwiazdą. Stąd mędrcy musieli budzić zdziwienie. Szli za gwiazdą, nie wiedzieli, gdzie ona ich doprowadzi. Tak jak wiara jest poręką tych dóbr, których nie widzimy i tych celów, których jeszcze nie znamy. Dla wielu ludzi może to budzić śmieszność, ironię. Pokusa, aby adorować sezonowe gwiazdy, aby samemu tworzyć sobie własne gwiazdy na dane pokolenie, jest bardzo silna. Wiara prowadzi do zbawienia tylko wtedy, kiedy opiera się na prawdzie. Bez niej pozostałaby ludzkim uczuciem, emocją, zmienną i złudną. Wiara, przestrzega papież Franciszek, bez prawdy nie zbawia, nie daje pewności naszym krokom. Ale zwróćmy uwagę, że gwiazda musiała zniknąć z horyzontu, zgasnąć, bo przecież przybywając do Jerozolimy mędrcy pytają o nią i nie wiedzą, gdzie dalej iść. Ujrzeliśmy w czasie przeszłym gwiazdę na wschodzie. Szukamy nowonarodzonego króla. Ewangelia nie mówi wprost o tym, ale jeśli gwiazda by nie zgasła albo nie zanikła, nie trzeba by było pytać o drogę w Jerozolimie, Heroda, króla Jerozolimy. Gdyby nie zgasła, to nie uradowaliby się, kiedy znowu ją ujrzeli. A gdy ujrzeli gwiazdę, bardzo się uradowali. A zatem gwiazda znika. I to jest ważny punkt. Doświadczenie pustki, ciemności, doświadczenie straty.
Doświadczenie kryzysu, doświadczenie końca, braku poczucia bezpieczeństwa, doświadczenie próby, które zawsze jest wpisane w drogę, ponieważ wtedy przychodzi nadzieja obok wiary. Doświadczenie Abrahama, doświadczenie wszystkich, którzy powierzyli swoje życie Bogu. Doświadczenie Pawła. Wystarczy ci mojej łaski, mówi Bóg do Pawła w godzinie prześladowań. Mędrcy, pozostawieni władzy własnego rozumu, decydują się zapytać o drogę. Królowie pytają króla, władcy pytają rządzącego. Mówią mu: zobaczyliśmy jego gwiazdę, przyszliśmy oddać mu pokłon. Gdzie on jest? Mędrcy jednak nie zdają sobie sprawy, że zjawili się w pałacu Heroda, który nie szuka prawdy. On jest człowiekiem nieprawym. Herod zatem wpada w przerażenie, woła kapłanów, także mędrców, ludzi księgi. Chce poznać prawdę. I mędrcy, ludzie księgi, kapłani mówią mu: tak pisze prorok, w Betlejem Judzkim narodzi się król żydowski. A zatem Herod poznaje prawdę, ale nie wykorzystuje jej do tego, aby się zbawić, aby ją ukochać, aby ją czcić, aby być jej posłusznym. Herod chce prawdę zabić. Mędrców, magów przywodzi gwiazda, aby poznali prawdę o Bogu człowieku. Heroda, nieszczęsną figurę ludzi przewrotnych, nieprawych, niegodziwych, symbolizuje pragnienie zabicia prawdy, po to, aby on był jedyną prawdą. A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, szła przed nimi, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecko. To jest kres wędrówki mędrców magów. To jest punkt ostatni. Pokłon. Przez wieki, zobaczcie, ikonografia, malarstwo przedstawiało właśnie tę scenę. Tam pojawiają się młody chłopak, mężczyzna w średnim wieku i starzec. Czarnoskóry, żółty i biały człowiek. Mają złoto, kadzidło i mirrę. Tam pojawiają się ikony, obrazy tak nam dobrze znane, przedstawiane w szopkach, w różnego rodzaju wizjach bożonarodzeniowych grot.
Ale tak naprawdę w tym pokłonie Trzech Króli wyraża się symboliczny gest. On jest Bogiem. A dary wyrażają w sposób niezwykle metaforyczny prawdę owego dziecka. Złoto dla króla, mirra dla Boga, olej do namaszczenia zmarłych. Po to, aby móc zrozumieć prawdę Mesjasza. Dlatego widok betlejemskiej stajenki, pokłon Trzech Króli, tak mocno zakorzenił się w naszej świadomości. Wszyscy go znamy, doskonale jest nam objaśniony. Ale nie możemy pozwolić, żeby stał się tylko elementem ckliwej popkultury. My, ludzie wierzący, chcemy w tym obrazie widzieć nas, naszą wędrówkę, nasze cierpienia, nasze trudy, naszą wytrwałość w dążeniu do prawdy, naszą uległość wobec prawdzie, nasze znajdowanie sensu i miłości, naszą wiarę, nasze oddanie chwały Bogu. W nędznej szopie urodzony, żłób mu za kolebkę dano. Cóż masz, czymś był otoczony? Bydło, pasterze i siano. Oto kenoza Boga, Jego całkowite oddanie się w ręce człowieka, niepojęta tajemnica uniżenia. My tę tajemnicę przedłużamy i uobecniamy za każdym razem w Eucharystii. A zatem musimy uświadomić sobie, że metafora szopki, obrazy, ikony, nasze kościelne stajenki, czy w domach budowane ładne, eleganckie, domowe kapliczki, one mają nas przyprowadzić do ostatecznej obecności, do ołtarza, w którym następuje prawdziwa kenoza Boga, uniżenie. Bóg się oddał w ręce kapłana i Bóg się oddaje w ręce ludzi. Prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek. Mahatma Gandhi, wielki mędrzec i wielka postać XX wieku, poczynił uwagę, że ryby żyją w głębinach wód i milczą. Zwierzęta żyją na powierzchni ziemi i krzyczą swoim zwierzęcym głosem, a ptaki żyją w niebie i śpiewają. Człowiek zatem łączy w sobie wszystkie te żywioły. W człowieku jest milczenie głębin, krzyk zwierząt i śpiew nieba.
Pochowany wczoraj przez nas wszystkich z wielkim żarem papież Benedykt XVI, czyniąc refleksję nad głównymi nurtami współczesnej kultury, zauważył, że człowiek dzisiejszy, uciekając od głębi, zatracił zmysł milczenia, programowo odciął się od nieba, gdzie jest Bóg. I to, co mu pozostało, to krzyk zwierzęcia. Chcemy za mędrcami magami w milczeniu adoracji przeżyć ich nawrócenie. Już nie według Księgi Natury, tylko według Księgi Objawienia. Ostatnie zdanie dzisiejszej Ewangelii jest bardzo, bardzo ważne. Otrzymawszy we śnie nakaz, żeby nie wracali do Heroda, inną drogą udali się do ojczyzny. Inną drogą, to znaczy nie drogą natury, mądrości ludzkiej, którą tu przyszli, ale drogą wiary i objawienia, które przez spotkanie z Bogiem człowiekiem stało się ich udziałem. I to jest właśnie tajemnica każdej Eucharystii. Przychodzimy tu, abyśmy zostali dotknięci przez Słowo i obecność żywego Boga, który dla nas stał się człowiekiem. Amen.